Obrazka.
Prosiliście, żebym coś jeszcze tutaj z Cupheada narysował, więc niech będzie. Będziecie mieli King Dice'a. Za bardzo. Powinno iść tak mniej więcej. Okej, jakoś to będzie. Nawet jak będzie krzywe, lepiej, żeby było krzywe, niż żeby było niedokończone. Prawda? Prawda. Więc tutaj uśmiech robimy jakiś może uśmiech. I możemy przystępować do robienia tak zwanej O kurde. No właśnie, to jest to. A może inaczej do tego podejdę. Tu robię już trochę ciemniejsze. Tutaj będzie jaśniejsze. Porobię kropki fioletowe, tylko fioletowy na szybko znaleźć jakiś sensowny. I zrobię już pyk. Oj, jak ja patrzę na czas, to już widzę, że go nie wystarczy. I chyba ten kolor jest za jasny, żeby to dobrze zrobić. Jakoś to będzie, jakoś to będzie, Mangetsuu, zrobisz to, zrobisz to. Będzie na miniaturkę, oj, mam nadzieję. Dobra, no prawie. A wyobraźcie sobie, że osoba po mnie jeszcze musi to odtworzyć. Jak ja już mam w takich rysunkach problem normalnie to narysować, to co dopiero ktoś po mnie. Ja to wiem, to jest tak bardzo nie fair. Ale trzeba coś ładnego narysować. To jest właśnie to. King Dice ma być taki. I tu mamy, ma się cieszyć. To jakieś zęby. Tyk, tyk. Trochę dziwnie to wygląda. Nie będę wam tutaj kłamał. Co to? Na białe próbuję i nie da się. Dlaczego się nie da? <laughs> Jakie to jest dziwne, nie. No, dobra. To robię resztę. Robię resztę. Tak mówiłem, lepiej nie dokończyć niż zrobić. Znaczy lepiej, kurde, żeby coś było po prostu. Jak to stanik, jak wygląda jak stanik, nie tak powinno być.
Jak to kurwa koniec?
Co tak szybko?
Właśnie też nie wiem, o co chodzi, ale w połowie pracy jestem. Może ciemniejsze? Dobra, już robimy po prostu już coś na rympał, czyli jakieś cieniowanie. Jeszcze wąsy, nie zrobiłem wąsów.
I teraz słuchajcie, dostaniemy obrazek kogoś innego i musimy odwzorować go, więc najpierw zapamiętajcie i potem odwzorujcie.
Kitek, serca, gwiazdki.
No mało czasu jest na zapamiętanie, tak
Kitek, kosmitek.
Tak, bo czas jest wspólny, tak, więc im dłużej będziecie patrzeć, tym mniej potem czasu.
szczerze.
Za ładnie rysujecie, chyba was pojebało.
Jakieś tu serduszka mają być chyba. To nie musi być dokładnie, ale też gwiazdki. Współczuję komuś, kto miał moje, jeśli ja swojej pracy nie potrafiłem zrobić, to ciekawe, jak zmasakrują następna osoba. To może tutaj nos? Jakiś taki... Zazwyczaj zauważyłem, że mam największy problem z pracami, w których muszę używać najcieńszego ołówka. Dużo kresek robię, a z drugiej strony jak zrobię grubszą, to już nie będzie tak ładnie to wyglądało. I no tutaj chyba powinienem wybierać... Znaczy nauczka na przyszłość, żeby wybierać trochę inne prace, mam wrażenie. C takie, no to trochę mniejszej skali muszą być chyba. Nie wiem, czy jakieś kokardki tu nie było, czy czegoś takiego. Chyba coś takiego. Nie wiem, czy nie dodać jeszcze tutaj takiego delikatnego tła. O, no ale może nawet bardziej delikatne może być to. Kto tam wyklikał, że już postarajcie się może, dopieście jeszcze pracę, a nie wyklikał.
Dobra, ty.
No, no.
Fine.
Sigma.
Brzydkie prace chcą oddawać. A, no, dopieściłem.
O kurde.
Mario! Dziwny Mario.
Shini, przestań się popisywać. Wszyscy wiemy, że umiesz rysować.
No, przepraszam, no Kasiu, ale przynajmniej ciebie ładnie rysowałam wcześniej.
Mario, coś takiego, taki Marian będzie może? <laughs> Dam mu tutaj twarz.
Kurwa. No nie odwzoruję teraz tego, co ty.
Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Mario, it's me.
Nie, ja tu przepraszam, zgrifowałem komuś naprawdę.
Chyba każdy.
A zrobię oczy jak Ricky Morty może. To jest inspiracja, Ricky Morty style. Mario. Tak trochę Majin Buu zrobiłem. A czy Mario miał włosy? Czy za czapką miał? Chyba coś takiego miał. <laughs> Ja nie wiem, co on pokazuje. Nie pytajcie mnie. Ale miał szeleczki jeszcze chyba. No i dobrze. Yoda.
No.
O
O!
Coś mi się kliknęło.
kurde.
Ej, da się cofnąć?
Co to kurwa jest?
Mi instant ten.
Oh my god!
Nie, jak kliknąłeś, to musisz, to masz pecha.
Yoda był taki i miał takie zmarszczki. W sensie Baby Yoda, no to czyli Grogu, ale zauważyłem, że ludzie niektórzy się popisują i mówią, no to nie jest Baby Yoda, nie ma czegoś takiego, jest Grogu. Prawda jest taka, że nim ujawniono w ogóle imię Baby Yody, znaczy, że to jest Grogu, no to każdy na niego mówił Baby Yoda i tak się przyjęło po prostu w community i to jest określenie slangowe, no i się przyjęło, to czemu by nie korzystać? Dopiero potem w którymś sezonie, chyba w drugim albo no gdzieś tam ujawniono, że się tak nazywa, jak już tam do jego pochodzenia doszli, skąd się w ogóle wziął. To jest, wiecie, nie ma co się spinać, no jak ktoś mówi Baby Yoda, to jest to jak najbardziej moim zdaniem powinno być poprawne.
No to już czas, no nie? To już czas, to już czas.
Zdecydowanie.
Ja się staram cały czas. Nie widziałaś?
O kurde.
No dobra, to jest Shini.
Znalazłem chyba rysunek Kamila.
Podoba mi się, że Troy siedzi w lesie i człowieku jakiś chrabąszcze słychać, jak coś mówi. Weź Troy, naciśnij guzik.
Bez kitu, świerszcze!
Ja tak miałem przez chyba z kilka lat.
Świerszcze, <laughs> tak, Lawek, jak graliśmy w GTA, to świerszcze.
<laughs> Chrabąszcze.
To ci mówiłem, jaka immersja, że jesteśmy, jedziemy w nocy i świerszcze słyszę.
<laughs> Tak. Tak.
Ej, kurde, a to musi w pokoju siedzieć, że kurwa go tak napierdala.
A powiedz coś?
Nie, przepraszam.
Nie przeklinaj, Troy. No. <laughs> Już od razu przeprosił.
Kurwa, ja nienawidzę robali. Weź, czekaj. Przepraszam.
Dobra, i patrzcie, i to jest malowanie plamą. <laughs> Jaki Pikachu tu? <laughs> Bardziej mi hipno wyszedł. To zrobię też takie oczy. Takie straszne, żeby było. Robię pyk. Dobra, jeszcze można ogonek chyba. O, nie zdążyłem. Robak, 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 robak. Robak, akrobata, robak, akrobata. Czyli idzie se tu robak, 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 robak. I ma taki kolor ludzki. Taka trochę pierścienica to jest. Niekoniecznie robak. I pyk. O, no i ładnie. <laughs> Jest upgrade. Nawet jeszcze czasu mi wystarczyło.
O, no i to już są prace, które ja mogę odwzorowywać.
<laughs> Nie wiem, co tam było.
<laughs> Ja coś takiego tam widzę. <laughs> Bo takie było.
O Boże.
Kształtami. Co to jest? I tło. <laughs> O nie, Labubu chyba miał być. Tak się spodziewam. Miał być, no, znaczy wąsy miały być, ale może być. Zrobię jeszcze takie zmarszczki.
Leci.
Czemu ja ciągle to samo rysuję?
Ja nie nadążam pomyśleć, nie?
To już leci, to już leci, no to już leci, to już trzeba szybko.
Nie ma Czasu, by pomyśleć. Wypełnia. <laughs> No dobra. Czy ja dobrze udaje mi się odwzorować styl Shini? Nie wiem. Mam wrażenie, że nie. Shini, ja chyba nie umiem twojego stylu odwzorowywać, coś mi się wydaje.
Nie no, przepraszam, ale nauczysz się.
<laughs> Nie wiem. Przecież to jest griefing czysty z mojej strony, jak ja próbuję.
Żaden griefing.
O tobie to...
nie, przesadzajmy, przesadzajmy.
Po niej to co to jest za plama? Chyba coś takiego było. A to było bardziej sraczkowate, mi się wydaje.
Ale gimnastyka, ty.
O Jezu, ale to jest, ale to będzie akurat intensywnie.
ale Cebolą.
Ale się spociłam, nie?
Ja narysowałem Jodę.
Ja bardzo podobnie.
Joda.
O, ale miecz!
I to z Lego!
Bardzo ładne.
Z Lego.
Jak na ciebie to ładnie.
Czas, Ewron, tak.
Kto lepiej dźwięk Jody umierającego w Lego wyda?
Kamstar, Kamstar.
Próbowałem trochę czasu już, ale słuchaj.
Kamstar, trochę czas już, to była druga kurwa runda.
tak, Ale wjeżdżał czas, słuchaj.
Jezu,
ale schemat zachowany, tak?
Dobra, trzymam poziom! Trzymam poziom!
No tak, zapamiętałem, no.
Był Joda przez
Piękny, piękny.
Przewlekłe.
Nie, daleko
O Boże, ej, Karolina
jest Joda, jest.
Schorzenie przewlekłe.
Ja myślałem, że to jest Baby Yoda, czyli Grogu.
Ej, dobra, w miarę.
Jest Joda,
O nie, ja przepraszam. Ja was
Angela, ale już nie mam miecza świetlnego, to Dobra,
Ja zamykałem okno, zamknąć okno.
No bo się odmłodził.
Zamknąć okno. Co za debil.
<laughs> Jaki pryszcz!
Pryszcz!
Jak dyrektorki miały zawsze w szkole.
Okej. Coś tam przychodzi, szkoda, że miecza już nie ma, no ale trudno.
Zastanawiałam się, jest Shrek czy Joda.
Shrekoda.
Małego Jodę, nie
Smutny, bo miecz zgubił, no.
Człowiek kilo.
Ja przepraszam, ja was przepraszam, ja nie wiem.
Pieczarek albo kilo.
Przekrój pieczarki.
Zadowolony bardziej.
Nie.
Pies chyba.
Ja przepraszam.
Jest!
Shini, żółta kartka.
Czym pies?
Pies!
Ej, a jak to w ogóle było, że stwierdziłeś, że to jest pies?
Piesek!
Jakie zęby!
O kurde.
Ma nos!
Klasik.
Gówno szczur. Jeszcze nie!
Nie,
Jeszcze nie!
Ale to nie było czasu już.
Ale bardzo ładnie Ewron narysowałeś.
Narysowałem UFO kotka.
Ktoś ci to na TVR robi, czy jak?
UFO kotek! Jejku, jaki! Ej, szczerze?
Nie pamiętam go w ogóle.
W ogóle to nie przeszło.
3 minuty na to jest?
Ej, o, Mangetsuu, ty!
Ładny, ładny.
Ładnie. Na pierwsze jest 5, na pierwsze jest 5.
Koti.
Kotek! Ej, to w ogóle nie przeszło, co to za...
Nie pamiętam.
Pewnie Shrek będzie.
No, będzie tym szarym kotem.
Ale czułki zgubił, antenki.
Przechodzi, to jakoś przechodzi.
ładne.
Ja w ogóle spotkałem kilka szarych kotów.
A, okej.
Szare koty na samym końcu.
Szare koty, tak, szare koty były, no. Gówno szczury, szare koty.
Już serduszko stracił.
Ja, Lawek jaki gruby tutaj, ulało się
Nie, jest
To jest bardziej Jota niż poprzednio.
Ciężko jest użyć narzędzi.
Shini, masz wypełnienie kolorów.
No bo mi się nie chciało kolorować.
Ciężko, kurwa!
O, jest szary, jest szary.
Z plamami.
Kolorowanie zabiera za dużo czasu.
Ale to chodzi o to, że on emanuje tą zielonością i on jest zielony.
No i teraz pamiętam.
No i skończył szary.
Teraz pamiętam.
Skończył czarny.
Nie.
Teraz pamiętam pracę, teraz pamiętam.
Się spopielił chłop.
Ale mu błogo.
A czekaj, to co to będzie?
To będzie kotek. Słoneczko jest, jak najbardziej kotek.
No.
Czyli od pewnego momentu, kto strollował? Angela 35, Kasix? No to tak, w miarę, w miarę.
Nie, ja nie
Trollowała.
Tutaj żółta kartka.
Ja wiem.
Jo! Lilo i Stitch! Ale nochal!
Czekaj.
Ojejku.
Ja zobaczyłam to my tak, ale easy, zaraz to narysuję.
To nie przejdzie.
I kliknęłam i nic nie pamiętam.
A ja wiem, co to będzie!
Pamiętam.
Bardzo ładna Angelka, bardzo ładna Angelka.
Niestety, ale ja nie poprawiłem.
Coraz mniejszy nos!
Ta Lilo staje się coraz bardziej creepy.
O Boże!
O, już nie.
No i patrzcie, cinema!
A nie tak
To jest chuj proste do przerysowania.
Przestań wyrabiać rysunki pod
No to
Shini zamiast...
Ale to był kot dla mnie, no.
No nie, Shini, żółta kartka. To już czerwona.
Ja pierdolę.
To było, no, ja dostaję to, ale spokojnie.
Już wiem, co dostałam.
Miałem tyle czasu, że jeszcze pokolorowałem. Myślałem, że to panda, sorry.
Jakie włosy!
Ej, ale on teraz.
Roszpunka.
On został kolory przynajmniej rysunek.
Zawsze rysuj to, co jest na rysunku, kurwa, a nie ty zaczynasz od dupy strony.
Ale kolego, widziałem, że sobie nie poradziłeś, uratowałem.
No!
Patryk rozgwiazda.
Patryk rozgwiazda.
Dam używać wyobraźni. Daj nam wyobraźni używać, daj nam spokój.
Trochę to wygląda jak Patryk
Jaki falus!
Przerażony zawodnik.
Ej, ryj mu trochę spłynął.
No.
Robaczek.
Parówka.
Parówka jest
Parówka
No ja próbowałem nie laurkę, tak?
Jezu, czy to będzie kolejna laurka? Ja pierdolę.
Laurkę i maluję laurkę.
Stary zawsze w tym trybie ma taką tematykę. Praca dwulatka po prostu.
No i bardzo ładne.
No bo to jest mój poziom.
O! Shini!
Ładne, Shini.
Tym razem nie kreski same.
No i teraz, dobra, proszę.
Kotek! Ej, dobra, ładne, ładne.
Jaki ogon ma krzywy.
Kasiu, ładne.
Ej, mam wrażenie, że tego nie dostałam, nie?
Ten ogon to jak taki klucz z Minecrafta jakiś.
No, bez kitu.
A, Też wiem, co dostałam.
Rampa.
Ale sobie usiadł.
dobra. Wszystko można by było wydrukować i cosplayować dziecko w podstawówce.
Tak.
Cute.
No.
Ja wiedziałam, że coś tam jest, tylko drzewo dałam zamiast ten.
Jest taki ulany.
A, nieważne.
Co to będzie?
To będzie chyba... To będzie królik. Unfair?
To będzie kolejny królik.
Był królik?
O mój Boże, jaki piękny.
Chyba bardziej kot.
O, to jest to!
Stało
To jest to, to jest to.
Nie, czekaj,
Spokojnie, Mangetsuu nadrobiłem, na spokojnie lecimy.
Piątka, jestem dumny.
Bardzo, to jest, lecimy, nie śpimy.
Dobra, zwierzak safe.
Mówi tak, przestańcie interpretować pracę. Gdzie ja miałem piegi? Powiedz mi, gdzie są piegi?
Ale ej, ale to naprawił po prostu. W sensie też rysował takiego misia.
Ja też jego naprawiłem na spokojnie. O,
Ja, okulary.
On jest Supermanem w nocy. Tym
Ale nawet przeszło. Nawet przeszło. Mangi.
Boję się.
O kurde, co?
Czas, czas, czas.
Ta kostka była!
Kostka była, no, kostka była.
Kostka.
Kostka przetrwała do końca.
O kurde, ty.
Ej, fajne, fajne ci wyszło.
Chłop się przebrał, chłop się przebrał.
Ja nie wiem, jak się kostkę rysuje generalnie.
No.
Ojej.
O, jakie ucho.
Ja nie umiem tych rzutów, nie?
Starałam się ją odtworzyć, tak? To nie jest tak, że ja nie wiem, jak się rysuje, po prostu zapamiętałam kształt tej kostki.
Umawiamy się na rysowanie podstawowych kształtów razem.
No ja nie wiem, jak się rysuje te takie kwadraty, takie włączone.
Nauczę cię, ale już więcej nie rysuj sam się ścianą.
Nie, no Silika.
O mój Boże.
Ale spokojnie, to będzie szczerze, To będzie uratowane tutaj przez kogoś.
I niestety już oczka nie ma. Zniknęły.
No, Och.
Dalej nie jest uratowane.
A, to Angela dała tak.
A może nie będzie? A może to... Jej, dobra, to jest jakieś inne prace.
Nie ma oczek.
Taki kwadrat, to rysowałam mu UW wstążeczkę.
No taki, żeby łysy nie był, nie?
Kostka.
No,
Ej, jest słodka bardzo.
Marshmallow.
Kostka cukru.
Ej, no.
Na spokojnie tutaj artyści. Jeszcze
O, ciało wraca, ciało wraca.
Ciało wraca, wraca, wraca. Camstar, let's go. Z plecakiem widzę.
Ja pierdzielę, wy nie umiecie
Plecak z Among
I wyjdzie Doknes z dziewczyną.
Ej, naprawdę nie potraficie rzutu kostki zrobić?
To nie jest trudne, to trzeba na matematyce rysować.
Nie jest takie proste, Kamstar.
Stara miała garba.
Nie każdy jest tak utalentowany, okej?
Ej, ja odwzorowałam poprzedni obrazek.
Nie hejtuj Dobra, wpatka, wpatka.
Nakładasz na siebie dwa kwadraty i łączy się linią, kurwa, i masz...
Nie, to nie idzie.
Ty miałeś Ja pierdolę, przepraszam.
Bambi! Teraz to ja rozdaję karty.
Zmarnowałam na patrzenie na tego
Ej, to jest Bambi.
O nie, o nie, o nie.
Nie widziałam
Ale będzie koniec.
Ja zmarnowałam bardzo dużo czasu na patrzenie.
Karolina, czy to będzie Bambi po roku w Rosji?
Nie, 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 nie,
Tak.
Mega cute.
nie. Oj, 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 oj.
O, dobra, Kamil, jednak ty.
To powiem tak.
Ewron
Bambi miał wypadek i ma gips na nodze.
Najszybszy Downgrade ever, nie?
Przepraszam.
Taki downgrade.
Ale to jest historia, przepraszam bardzo.
Ty, Kamil, też masz jakąś.
I koń Rafał wyjdzie zaraz.
Jaki zmęczony.
To on jest po prostu.
Poker face.
Czwartym, nie dam rady, gównoszczur w czwartym.
Poker face.
Polska górą. Z Polski, ale przynajmniej z Polski.
Jakie zwierzę
Kwadrat wyszedł, no. Czas to już był.
Przynajmniej
Łódź podwodna, łódź podwodna.
To się zaczyna robić gorsze niż
Rasowy.
Shini, ratuj to.
Gównoszczur.
Mówi tak, ratuj to, nie?
Nie wiem, ja
A on tak, Shini, ratuj to.
A tymczasem Shini.
Bakteria jakaś.
H, H.
Ała, aż
Mi się wyłączył po prostu.
Ja myślałem, że to bumerang.
pierdzielę. To niezła Ej, dobra, to ja teraz doceniam, że mój Joda przynajmniej w jakimś stopniu przeszedł. Bo to jest, człowieku, to jest smaczek dla psa, człowieku, tutaj.
Gówno ma.
Dobra, mój pan jednak nie był taki zły.
Dwie kupy.
Dwa kawałki gówna.
No nie, no ty tutaj strollował Karolina, tak?
Gównem i gównem.
Dobra. Dobra.
Jak ja,
To Karolina żółta kartka oczywiście. Shini.
To prawda.
Na krewetce.
Tego nie
W ogóle coś takiego nie przeszło dalej, jak coś.
Nie było, nie było, nie było. Nie było.
W ogóle nie.
O, zajebiste!
Ej,
Zgubiliśmy kota po drodze.
Ej, dobra, zwierzak, zielona kartka dla ciebie, gita, naprawdę.
Dobra, spokojnie, Afer przychodzi,
Zielona kartka.
Nie, dobrze poszło.
A dobra, okej.
I do kosmosu doleciał.
Losowy robal bez kota.
Dobra, i mi się kliknęło, przepraszam najmocniej, mi się po prostu kliknęło, jedyne co zapamiętałem, że było coś różowego.
Skończy na robak.
Robal,
A ja Ale łatwy, ktoś do Wormsa, zajebiście.
Jaki robal?
No,
No niestety.
z jakiegoś powodu mi się ulał trochę, ulał mi się, a tam są były takie wormy niektóre.
Boże, w końcu mój poziom.
O mój Boże.
No dobra, no nie krzyczcie, nie krzyczcie, spokojnie. O, proszę bardzo, ładnie, ładnie.
Ale pofalowany.
Poprawić, coś ładnie zrobić?
No, zrobiłem ładne.
Ładnie. Proszę bardzo, worm.
To kobra.
Bez twarzy.
Kupił oko.
Jak kobra.
No czas,
Ej, zajebiście, Troj. Hełm normalnie z Wormsów.
Jest,
To jest Luigi.
Piękny.
Luigi Worms.
Jaka ta koniczynka normalnie na głowie.
Sombrero.
Ja zrobiłam gąsienicę.
Oho.
Stonoga.
Owłosiony.
No ale dostałam gąsienicę na górze.
Owłosione gówno z owsikami.
To noga się stała.
Wyszło gówno trochę, no.
To gówno. Ja.
Kaczka atakowały potwór.
O!
O, jaka tak, harambe
Jo,
To jest harambe chyba.
Ej, mam wrażenie, że to nie przeszło dalej.
Nie, harambe się zmęczył.
Zaha, bardzo ładnie, Zaha, bardzo ładnie.
No, Zaha.
Daleko.
Ładnie.
Ja przepraszam.
Jo!
A to będzie
To nie wiem, chyba nie pamiętam tego obrazka.
Ale człowiek góra.
Słuchajcie, to będzie wiking w czapce, ja wam to mówię. W pewnym momencie.
Jaki wiking?
To nadejdzie, to nadejdzie.
A nie labubu? Nie będzie labubu?
No, ziomek w kocu, już powoli.
To labubu będzie przecież.
Czemu to tak szybko uciekło?
No.
Kurde.
Czeku, ja tutaj, to się transformuje.
To.
Czekaj, bo tu jeszcze będzie jedna praca.
Tak, to jest chyba lawka.
O, Snorlax.
Ale czekaj, po lawku jeszcze ktoś musi być. Tak, o, ja dostaję coś takiego.
O, ten film spory na przygodę.
Żołnierz w czapce.
Właśnie ja pomyślałam o Finie.
O, jest stary.
Dobra, przepraszam. No ale to i tak trollu już tutaj.
Jedną panią
<laughs> Przepraszam.
Labubu.
Labubu to jest.
Myszka Miki po kwasie.
Wiesz, że to trochę moja wina, ale z drugiej strony nie.
Oj, chuj, królik.
Tu się kurwa królik
Gdzie jest królik z marchewką? Gdzie?
Przesada, przesada.
Sini, my chyba jesteśmy w różnych lobby.
Karolina? To jest to.
Arktos.
Dokładnie.
To jest to. To jest...
Jak makarenę tańczy chyba.
Okej, tutaj zielona karteczka, zielona karteczka.
Pingwin stracił, pingwin dosyć szybko na jakości stracił.
Pingwin w pistolet.
Tak!
Amogus!
O mój Boże.
Ej, ja się nie wyrobiłem tego Among Usa narysować.
Bałwan i Omega.
Zmieniło w szarego kota, bo nie pamiętam.
Angela, ładnie, ładnie,
Przynajmniej bałwan został.
Pomyliłam kolory.
A, przynajmniej bałwan został, tak?
A nie, to jest ten ludek z kresek
Nie ma
Któż to kurwa teraz, że został bałwan, proszę bardzo.
losowych. Pamiętam, to jest ten losowy ludek z kresek.
No Ewron, żółta karteczka.
Ja myślałem, że to osoba ze skoliozą jakaś, czy coś.
Czerwona kartka, pandziarz!
Ej, nie mów tak.
Rel, rel.
Nie no, rel, rel.
Zjebałeś bałwana.
No dobra, no trochę zepsułem, no dobra, niech będzie. Ale tutaj co się dzieje, nie? No to tu jakieś ucho bokserskie normalnie.
No bo
O, no, pamiętam, tak.
Chciałem te kreski zrobić.
Z kresek, tak?
Krewetka.
Podejrzany ziomek. Zwierzak.
Mario.
Kurde!
Ej, zwierzak!
Przepraszam, zwierzak, ale dałeś mi taki rysunek na start, że...
Dostać w drugiej.
No nie, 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 nie.
Mega ładne.
Dostać lawka w drugiej, no właśnie.
Nie no, prosty to był bałwan, nie? To taki
Ej, dobra, i wy moje ucho hejtowaliście.
Ale ciężko to odwzorować, no.
Ale uratowałem, na spokojnie, uratowałem.
Room size.
Żółta kartka, żółta kartka.
McDonald's, McDonald's.
Nie widzę różnicy z pierwszym, nie?
McDonald's.
Wiadomo, że to Mario.
Troj?
Ale to tak jest Mario!
Nice, nice, nice.
Wąs, pirat.
Jaki kurwa ludek.
Ej, to może przejść.
No to już-
Taki marny trochę.
Teraz sobie uświadomiłem, że on wygląda jak pirat z tych
Byle czapka M
Ma kamień na głowie, więc nie wiem czy O, przeszło.
kulek słodkich.
A korsarze.
Proszę bardzo, ma widelec, nóż.
O, korsarze, tak, tak.
Widelec, łyżkę.
Wąsa.
O, Ej,
Dobra.
Naprawione.
Ładnie naprawione.
Nie mechanik!
Ty, to Mario przejdzie? Czy Mario przejdzie?
Hydraulik.
Tylko nie ma wąsa.
No nie ma, ale ma M, no nie? To wiesz, jakoś tam w miarę.
Tak,
Jest szansa.
Ej, dobra, w miarę.
M przeszło.
Naprawione, naprawione.
M jak
Ale najbardziej, że przeszło.
Let's go.
Dobra, ja próbowałem narysować Pikachu.
Biały ogon ma.
Niestety jestem zaraz ja.
No, oczywiście.
Piękny.
Ale szczerze, Tu był tylko mały incydent nadwagi, ale tak to jest w miarę okej.
Dzieci, kurwa.
Mały
A gdzie ma nos?
No dobra, no jest okej, no nie wiem, no to wiesz, ciężko, ciężko, trochę większy.
Spokojnie.
Ej, dobra, przeszło, przeszło, jest okej.
Ja przepraszam.
Okej.
O, ja przepraszam.
O,
no i proszę Czyli unfair, czyli unfair.
Okej.
Może naprawimy jeszcze.
Nie, no.
Może odkurzacz się włączy zaraz.
No to ja już wiem jakiego.
Pikachu z Izraela.
Ej, Ewron!
Oh my goodness.
Gdzie są kolory? Gdzie są kolory?
Spokojnie.
O, jest powrót, jest powrót.
Let's go.
Tam no i proszę bardzo, Kasia, twarz jeszcze.
Ej, to wraca.
On stoi tyłem! On stoi tyłem!
Stoi. On stoi tyłem.
Dlatego.
Się odwrócił
On się patrzy na swój ogon.
Ten od Kasi stoi tyłem!
Bez kitu. On jest po prostu tyłem.
A ja dostałem takiego cute jakiegoś.
O,
To pewnie Shini.
No to o jest.
To pewnie Shini.
No, właśnie.
Cute. Co to za kreska?
Ej, Shini miała markery nie wypisane.
Próbowałam.
Robaczek? O, ej, zwierzak!
Dobra,
Ej, szczerze, zwierzak, jak na czas, to ostatnia runda.
No. Poratowałeś.
Naprawdę bardzo ładnie.
Zbycha wygrywającego twoje 5 minut.
Ej, przeszło to!
Aha.
Chyba przejdzie, no.
Kreatywne.
O!
A przecież co to jest?
Jakie fajnie brzuszne podkreślone.
Jaka miniaturka! Ej, totalnie miniaturka.
Bo widzowie powiedzieli, że za chudy i muszę poprawić.
Ej, unfair!
Jakie to kolorów to w ogóle.
Unfair, unfair, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Nie przejdzie jak
Niewidomy wygrywa twoje 5 minut.
Jak na kliknięcie animacji Unfair, to się animacja robiła, człowieku.
Dobra, mam pytanie. Co to za ziomek? Bo ja nie
Ej, bez kitu, kliknijcie sobie na Unfaira pracę, normalnie animacja tła, normalnie się robi, co jest?
Dlaczego kolorów nabiera?
A bez wygrał, konfetti poleciało,
Dobra, co to jest za ziomek?
Okej.
no.
Tutaj zapomniałem niestety,
T5M.
Ale spoilery w ogóle.
przepraszam. Jakie spoilery?
Nie, nie
Ja zgubiłam twoje 5 minut.
No i nie możesz tak żyć pod kamieniem,
Ja jestem na czwartym odcinku dopiero.
Nie oglądam tego, nie oglądam tak szczerze. Nie podobało mi się to totalnie.
Ale to nie wiedzieć, to trzeba żyć pod tym, pod kamieniem.
No to ja żyję pod kamieniem, Squid Game oglądam teraz.
A nie oglądam takich rzeczy.
Czy ty nie oglądasz fazy i bazy?
No nie, co to jest?
Tak. Jak to wyszło podczas ligi w PoE, to dla mnie to jest dziadostwo.
Boże.
Co ty, Lafek, zrobiłeś?
No nie
Ja zgubiłam twoje 5 minut.
Czasu, ale trawa na głowie to wyrosła, tak?
Bo faza, faza.
Bo to była ostatnia sekunda i chciałem jakieś włosy zrobić po prostu.
Dobra, tu się Ewron znowu rysuje. Twoje 5 minut.
Zgubiłam,
Ale przynajmniej Zbychu dalej gruby, nie?
Kurwa,
I wracamy do misia!
Miś!
Szary
Miś jest najlepszy!
Zmieni się w kota? O,
Chuj, jeszcze lepiej.
Kaktus!
Lawek!
Nice.
Prawie dotrwało, prawie
Lawuwu.
Lawek, lawek.
Ja się postarałem się, pierwszy raz się postarałem.
No way! Lawek, naprawdę bardzo ładnie.
No to ma potencjał na gówno szczura.
To bez kitu, gówno szczur.
Ale to ma potencjał na gówno szczura na pewno, nie?
No tak skończy pewnie, nie?
Kolor już dużo dodaje, nie?
Problem jest taki, że ja w ogóle nie pamiętam, żeby taki pies był.
Właśnie, za ładnie rysujecie po prostu.
No ja też tego nie pamiętam.
O jest!
Za ładnie rysujecie.
Gówno szczur! Gówno szczur!
Czy ty widzisz? Jest tak, idzie, idzie, troszeczkę gorszy i nagle człowieku
Tak.
Się popsuł.
Duży downgrade do gówno szczura.
Ale szczeka Bo wiadomo, że pies.
Kamstar.
Jaka dupcia!
Dobra, Co to, jakie poślady normalnie, ty.
No.
Mam dużo pytań.
Ja już nie wiedziałem, co tu się dzieje.
Ale nawet ogona nie ma, nie?
To jest tych dwóch ludków.
Wiem, to będzie kotek. To będzie kotek.
Okej, rozumiem, tak.
To jest tych dwóch ludków, no to ja dostaję coś takiego. Nie wiem, ja po prostu ludka zrobiłem, nie? Bo nie wiem, co to miało być.
Mózg Mangiego to jest po prostu. No.
Tylko taki garb trochę mi się zrobił, ale spokojnie.
Mangi chce być jak Shini.
Albo kot wyjdzie.
Tak, właśnie chcę się nauczyć jej stylu i nie wychodzi mi.
Jak się położył.
Ja nie zdążyłam, nie?
Kiedyś wyjdzie.
Czas, czas.
Ty, ale przynajmniej w miarę przychodzi jakiś kotopies, no nie? I nie jest gównoszczurem.
Był przez chwilę, scrolluj sobie.
To jest bubr, ma ząbki takie.
Daj mi kilka sekund, zobaczysz zaraz.
Bober.
Nie.
Ładnie, ale Ławek, naprawdę się postarałeś. Jest postaranko, widzę.
Dzięki.
Jest postaranko, naprawdę.
Fiu, fiu, fiu.